W szpitalu Seher i Yusuf zostają zaatakowani przez ludzi Camgoza. Nedim został ranny w strzelaninie. Yusuf zostaje porwany, ale nie udaje im się porwać Seher, ponieważ ranny Nedim zabija człowieka Camgoza. Zobaczcie, co będzie się działo w 259 odcinek Dziedzictwo będzie można obejrzeć w czwartek 18 kwietnia 2024 roku. Zostanie on wyemitowany przez stację TVP1 o godzinie 15:55, w 258 odcinku tureckiego serialu Dziedzictwo. Yaman postanawia wybrać się na wesele z Seherem, co bardzo zaskakuje Iqbal, gdyż Yaman nigdy wcześniej nie był na takich wydarzeniach. Yaman wręcza Seher sukienkę i jest zdumiony, widząc ją na sobie. Seher wygląda wspaniale i sprawia, że Yaman zaniemówił. W skrócie, co wydarzy się w 259 odcinku tureckiego serialu Dziedzictwo, gdy Seher i Yusuf opuszczają gabinet lekarza, zostają zaatakowani na korytarzu przez ludzi Camgoza. W strzelaninie dwóch strażników zostało wyeliminowanych, a Nedim został ranny. Yusuf zostaje porwany, ale nie udaje im się porwać Seher, ponieważ ranny Nedim zabija człowieka Camgoza. Selim jest wściekły, gdy dowiaduje się, że ludziom Camgoza nie udało się porwać Seher. Yaman, który zdaje sobie sprawę, że pożar na lewej burcie miał tylko odwrócić jego uwagę, pędzi do szpitala, ale nie przybywa na czas. Firat i jego koledzy natychmiast rozpoczęli dochodzenie i wśród porywaczy zidentyfikowali człowieka Camgoza. Nowy odcinek tureckiego serialu Dziedzictwo rozpoczyna się w rezydencji Karamla. Adale pokazuje siostrzenicy tradycyjne prezenty, które przygotowuje na zaręczyny. Jestem spokojny, bo wiem, że Firat to bardzo dobry człowiek. O co jeszcze mógłbym prosić? Mówi Adalet.
Neslihan patrzy na nią i zaczyna płakać z powodu wyrzutów sumienia, że musi okłamywać ciotkę, a także z powodu pogarszającego się związku z Borą. Ciociu, muszę ci coś powiedzieć. Zaczyna Neslihan. Neslihan podchodzi do ciotki Adale i już ma jej wszystko powiedzieć, ale nie może i po prostu przytula ją przez łzy i mówi, że bardzo ją kocha. Gdy tylko Adale wychodzi z prezentami, Neslihan dzwoni do Firafa, aby powiedzieć mu, że muszą kontynuować grę, ponieważ Bora jeszcze nie przyszedł, aby poprosić ją o rękę w małżeństwie z jego rodziną. Firat chętnie się zgadza, ale przypomina Neslihanowi, o co powinien poprosić Borę, jeśli naprawdę ją kocha. Neslihan ponownie dzwoni do Bory, ale on szuka innych wymówek, więc ona bez żadnych zobowiązań mówi mu, co zrobił dla niej Firat. W tym samym czasie Yaman udaje się do magazynu, w którym wybuchł pożar, kiedy dostaje telefon z informacją, że pożar ugaszono i nie ma żadnych problemów, okazuje się jednak, że ktoś celowo próbował podpalić magazyn. Jak to? Yama jest zaskoczony. Nie rozumiemy siebie, dlaczego? Tak jakby nie było produktu w magazynie. Wyjaśnia mężczyzna naprzeciwko. To pułapka, pułapka. Domyślił się zmartwiony Yaman, zdając sobie sprawę, że to wszystko pułapka. Yaman dzwoni do Nedima, aby go ostrzec, ale wtedy w szpitalu rozlegają się strzały. Wszyscy ochroniarze Yamana zostają ranni, a sam Yaman zostaje utknięty w korku. Nedim do końca broni Zejer i Yusufa, ale on również zostaje ranny i upada na ziemię. Jeden z ludzi Camgoza wpada i bierze Yusufa z ramion Zejer, uderzając ją w głowę. Inny z ludzi Camgoza wraca, by złapać Sahera, ale chociaż Nedim jest ranny, nadal wystrzeliwuje ostatnią kulę, zapobiegając porwaniu Zejer, ale nie jest w stanie zapobiec porwaniu Yusufa. Zejer wstaje, wołając imię Yusufa, ale kilka sekund później traci przytomność i upada na ziemię. Yaman przybywa do szpitala, gdy wszystko się skończy. Słyszy płacz Zejer w jednym z pokoi.
Podchodzi do niej, a ona ze łzami w oczach mówi mu, że Yusuf został porwany. Yaman prosi ją, aby się uspokoiła, obiecując, że go odnajdzie. Pyta ją, czy zna ludzi, którzy porwali Yusufa. Seher mówi mu, że nigdy wcześniej ich nie widziała. Yaman pyta Seher, czy Yusufowi nic się nie stało. Seher ze łzami w oczach odpowiada, że Yusufowi nic się nie stało, ale Nedim został zastrzelony. Nedim zostaje zabrany na salę operacyjną, ale przed wejściem rozmawia z Yamanem i najserdeczniej go przeprasza za to, że nie chronił powierzonych mu bliskich. Yaman uspokaja Nedima, mówiąc mu, że nie jest za to winny, po czym rozkazuje swoim ludziom, aby sprawdzili wszystkich jego wrogów, jeśli mają zajrzeć pod kamień i znaleźć Yusufa. W tym samym czasie Selim spotyka Camgoza i wpada w furię, gdy dowiaduje się, że nie udało im się porwać Seher. Camgoz przekazuje Yusufa Selimowi. Wujku Selimie. Yusuf przytula Selima i uspokaja się, gdy go widzi. Wujku Selimie, proszę zabierz mnie do cioci i wujka. Nigdzie nie jedziemy, Yusuf. Bo twoja ciocia do nas przyjedzie. Nie zobaczysz więcej wujka i rezydencji też. Będziemy tylko ty, ja i twoja ciocia. Camgoz daje Selimowi kartkę papieru z adresem jednego ze swoich tajnych domów i każe mu się tam ukryć. Chodźmy. Selim mówi do Yusufa, pozwól mi odejść. Ty też jesteś zły, krzyczy Yusuf. Akcja przeskakuje do Selima zabierającego Yusufa pod adres, który podał mu Camgoz. Dlaczego mnie porwałeś, wujku Selimie? Czy ty też stałeś się złym człowiekiem? Nie, Yusuf, nie jestem złym człowiekiem. Właśnie zakochałem się w twojej cioci i ona mnie też, ale twój wujek odebrał mi ją siłą. Ale to się skończy. Twoja ciocia przyjedzie już niedługo. Razem zajdziemy bardzo daleko, gdzie twój wujek nigdy nas nie znajdzie. Zobaczysz, będzie nam bardzo miło.
Jesteś złą osobą. Nie ufam ci już, mówi Yusuf do Selima. Jesteś zły. Jesteś dzieckiem i nie wiesz, co to miłość. Wszystko boli z żalu po twojej ciotce. Nie chcę cię przestraszyć i zdenerwować. Więc nie denerwuj mnie. Nie boję się ciebie. Wujek przyjdzie i mnie uratuje, krzyczy Yusuf, zamknij buzię. Ciocia cię nie kocha, ona kocha wujka, hej, nie wystawiaj na próbę mojej cierpliwości. Zrozumiałeś mnie? Mówi Selim i zamyka Yusufa w pokoju. Yusuf prosi go, aby go nie zamykał, ponieważ się boi. Jednocześnie Ali mówi swojemu zespołowi, że otrzymali informację o porwaniu i to nie byle kto został porwany, ale Yusuf Karamla. Firat jest zszokowany tą wiadomością, akcja wraca do szpitala. Zejer budzi się po podaniu środków uspokajających. Gdzie jestem? Pyta Zejer Yaman, który jest tuż obok niej. To przeze mnie. Zejer płacze i obwinia się. Nie mogłem go uratować. To przeze mnie. Spójrz mi w oczy, nie jesteś niczemu winien. Nie obwiniaj siebie, to tylko ja. Nie powinienem był cię zostawiać samego. A co jeśli coś mu się stanie? Nic się nie stanie Yusufowi. Obiecuję ci, proszę, znajdź to i przynieś z powrotem. Wiem, że jeśli coś obiecujesz, to dotrzymujesz słowa. Proszę, oddaj mi to, bo bez tego nie wiem, jak będę dalej żyć. W tym momencie Firat dzwoni do Yamana. Yaman mówi mu, że przyjedzie natychmiast. Zejer pyta, co się stało. Yaman wyjaśnia Zejerowi, że Firat przegląda nagrania ze szpitalnej kamery i chce, żeby on też poszedł. Na nagraniu z kamery Yaman zdaje sobie sprawę, że mężczyzna, który porwał Yusufa, jest jednym z ludzi Camgoza, zadeklarowanym wrogiem Yamana. Jesteś pewny? Pyta Firat. Tak, jestem pewien, że to robota Camgoza. Yaman powiedział z przekonaniem. Firat prosi Yamana, aby pozwolił policji wykonać swoją pracę, a on opiekuje się Zejer, ponieważ nadal może być w niebezpieczeństwie.
Słuchaj, jeśli ty też to zrobisz, będę się martwić o Zejer, o jej bezpieczeństwo, mówi Fajret. Akcja przeskakuje. Yaman i Zejer wracają do domu, do rezydencji. Dlaczego tu przyjechaliśmy? Chodźmy poszukać Yusufa, mówi Zejer, który jest zdruzgotany tym, co się stało. Yaman próbuje ją uspokoić, że powinna się zachować, przypomina jej, że ją też próbowali porwać. Ale jak wytrzymam w czterech ścianach, ty zrobisz to dla Yusufa. Zejer i Yaman wchodzą do domu. Iqbal pyta ich, co się z nimi stało i gdzie jest Yusuf. Yaman mówi, że porwali Yusufa. Zejer waha się, a Yaman mówi, że porozmawiają później i ostrzega Iqbal, aby nie mówił o tym Zi. Zejer i Yaman wchodzą do swojego pokoju. Zejer, widząc przez łzy zieloną sukienkę, mówi Yamanowi, że Yusufowi bardzo spodobała się w tej sukience i chciał z nią zatańczyć dziś wieczorem, a ona się zgodziła, a Yusuf z uśmiechem odpowiedział, że jego wujek na pewno będzie zazdrosny. Boże, nie mogę tego zrobić? Kto wie, w jakich rękach jest teraz mój Yusuf? On nas szuka, pewnie się boi. Płacze Zejer, Yaman zapewnia Zejer, że Yusuf wróci do nich cały i zdrowy. Będą tańczyć, a on będzie zazdrosny. I nikt nie może temu zapobiec. Jednocześnie dzwonią do Iqbal, że Zuhal próbował popełnić samobójstwo i został zabrany do szpitala. Iqbal jest zszokowany tą wiadomością, tymczasem w szpitalu Zuhal odzyskuje przytomność. Dziedzictwo 260 odcinków. Selim stawia ultimatum, oto streszczenie odcinka 260 oglądanej przez widzów tureckiej produkcji Dziedzictwo. Kto szuka małego Yusufa? Co Zuhal mówi Iqbal? O czym dowiaduje się Adale? Dziedzictwo 260 Odyssey streszczenie.
Yusuf został porwany. Zarówno ludzie Yamana, jak i policja poszukują śladów chłopca. Seher nie potrafi wyjść z szoku po wydarzeniach, jakie rozegrały się w szpitalu. Boi się też o to, co dzieje się i gdzie przebywa chłopiec. Do więzienia przychodzi Iqbal. Kobieta wystraszyła się, gdy dotarła do niej informacja o próbie samobójczej Zuhal. Zuhal jest jednak wściekła na Iqbal. Poprzysięga jej zemstę, a Dale dowiaduje się od Bory, że to on oświadczył się Nesliją. Kobieta nie chce uwierzyć w to, co słyszy. Do Seher dzwoni Selim. Przyznaje się do porwania Yusufa i daje kobiecie ultimatum. Albo do niego wróci i zostawi Yamana, albo chłopcu stanie się krzywda. Seher jest załamana, a Yaman wpada w furię. Siły policyjne i ludzie Yamana na gwałt poszukują śladów Selima. Ibrahim jest chory i idzie kurować się w domu.